Dzień dobry. Tematem naszego wykładu są próby zjednoczenia Polski po okresie rozbicia dzielnicowego oraz panowanie Władysława Łokietka i Kazimierza Wielkiego. Dowiecie się z naszego wykładu, jak wyglądały kolejne próby zjednoczenia ziem polskich, co dawało Polakom poczucie jedności oraz jakie najważniejsze wydarzenia miały miejsce za panowania Władysława Łokietka oraz Kazimierza Wielkiego. Zapraszam do obejrzenia wykładu. Rozbicie dzielnicowe zapoczątkowane zostało w 1138 roku, po śmierci Bolesława Krzywoustego. Dla zachowania jedności politycznej Bolesław ustanowił tzw. zasadę senioratu. Politykę zagraniczną oraz nadzór nad pozostałymi Piastami miał sprawować najstarszy z dynastii piastowskiej. Ta zasada nie przetrwała jednak próby czasu. W 1177 roku najmłodszy z dynastii przejął dzielnicę senioralną, czyli Kraków. Kilkadziesiąt lat później Polska podzielona była na ponad 20 wzajemnie zwalczających się księstw. Brakowało jedności politycznej, w kraju panowała anarchia. Jednocześnie pojawiły się zagrożenia dla integralności terytorialnej kraju. I tak, kolejno, od zachodu Marchia Brandenburska zainteresowana była opanowaniem Pomorza. W ręce wpadła ziemia lubuska, Pomorze Zachodnie. Oblężony został na początku XIV wieku Gdańsk. W 1226 roku książę mazowiecki Konrad postanowił sprowadzić dla obrony przed pogańskimi Prusami, którzy atakowali jego księstwo, zakon Krzyżaków. W planie była chrystianizacja Prusów, a następnie przyłączenie ich ziem do Mazowsza. Wkrótce okazało się jednak, że Krzyżacy mają inne plany. Ziemia chełmińska, która została przekazana im jako lenno przez Konrada, stała się podstawą do budowy przez nich ich własnego państwa nad Bałtykiem. Kolejne niebezpieczeństwo to Wielkie Księstwo Litewskie, które cyklicznie, praktycznie co roku atakowało pograniczne ziemie Polski północno-wschodniej. Następne zagrożenie przyszło do Polski aż z dalekiej Azji. Plemiona mongolskie, które przez wieki całe pustoszyły Chiny, zjednoczyły się, a następnie uderzyły na zachód. Po podboju ziem ruskich w 1241 wyruszyła wielka wyprawa mongolska przeciwko Węgrom. Dla osłony tej wyprawy w tym samym roku wyruszyła również wyprawa na południową Polskę. Małopolska i Śląsk zostały spustoszone. Książę wrocławski, książę śląski Henryk Pobożny zginął w wielkiej bitwie pod Legnicą.
Wszystkie te zagrożenia sprawiały, że w Polakach rosło poczucie potrzeby jedności politycznej. Łączył ich przecież język, tradycja, kultura, historia, jedna dynastia, no i religia. Kościół również żywo interesował się sprawą zjednoczenia. Powstał kult świętego Stanisława. Opowiadano legendę o tym, że poćwiartowane ciało świętego Stanisława w cudowny sposób zrosnęło się jeszcze tej samej nocy. Podobnie zrosnąć miała się poćwiartowana, podzielona na dzielnice Polska. Kolejne próby zjednoczenia kończyły się jednak niepowodzeniem. Książę Henryk Probus zmarł w 1290 roku, nie sięgając po koronę. Podobnie jak książę Wielkopolski Leszek Czarny. Dopiero w 1295 roku książę Wielkopolski Przemysł II sięgnął po koronę królewską. Jego panowanie nie trwało jednak długo. Został zamordowany przez płatnych zabójców wysłanych przez monarchię brandenburską, której nie na rękę była władza królewska w Polsce. Kolejne zjednoczenie przyszło spoza terytorium państwa polskiego. Król czeski Wacław II podbił Małopolskę, Wielkopolskę, Śląsk i koronował się w roku 1300 na króla polskiego. Doszło więc do unii personalnej między państwem czeskim i polskim. Po 5 latach panowania zmarł. Po koronę polską miał sięgnąć jego syn Wacław III, ale został zamordowany na terenie Czech. I wtedy po raz kolejny pojawia się na arenie naszych dziejów książę brzesko-kujawski Władysław Łokietek. Książę pochodzący z dzielnicy, z księstwa niewielkiego, można powiedzieć prowincjonalnego, ale który odziedziczył po swoim bracie Leszku Czarnym Wielkopolskę. I na tym oparciu zbudował potęgę. Zjednoczył Wielkopolskę z Małopolską, następnie odziedziczył ziemię sandomierską, łęczycką, sieradzką. Ostatecznie w 1320 roku sięgnął po koronę królewską, ostatecznie kończąc rozbicie dzielnicowe w Polsce. Kraj był jednak słaby zarówno ekonomicznie, jak i politycznie. Na północy miał potężnego sąsiada, czyli państwo krzyżackie. Państwo, które w latach 1308-1309 pozbawiło Polski Gdańska i całego Pomorza Gdańskiego. Polska została odcięta od morza. Sytuacja gospodarcza bardzo mocno na tym ucierpiała. Władysław Łokietek próbował unormować stosunki z państwem krzyżackim. Zakończyły się one, te próby, jednak niepowodzeniem. Sąd, który odbył się nad państwem krzyżackim, nakazał oddać Polsce zagrabione ziemię. Krzyżacy jednak tego wyroku nigdy nie wypełnili. Doszło natomiast do kolejnej wojny, która przyniosła Polsce sukces. W 1331 roku pod Płowcami został pokonany jeden z oddziałów krzyżackich pustoszących Kujawy.
Mimo tego sukcesu państwo krzyżackie zagrabiło właśnie Kujawy. Państwo polskie czekało na nowego, silnego władcę, na reformatora, który przywróci Polsce potęgę ekonomiczną i polityczną. Człowieka, który odbuduje państwo polskie. I tym człowiekiem był następca tronu, młody książę Kazimierz, który nie miał dobrej opinii wśród potomnych, ponieważ, no cóż, był pewnego rodzaju tracjuszem. Miał na swoim koncie wiele młodzieńczych wybryków. Kiedy obejmował tron po śmierci ojca w 1333 roku, niewielu przypuszczało, że to oto zasiada na tronie krakowskim człowiek, który jako jedyny zasłuży pamięci potomnych na przydomek Wielki. Kazimierz zaczął swoje panowanie od unormowania stosunków politycznych z sąsiadem z południa. Kolejni władcy Czech wysuwali żądania pod adresem Polski. Luksemburczycy uważali się za następców, prawnych następców Przemyślidów, czyli Wacława II i Wacława III. Aby sprzeciwić się, aby zabezpieczyć się przed możliwą agresją czeską, Kazimierz zawypłacił Luksemburczykom odszkodowanie i zrzekł się Śląska, którego i tak nie posiadał. Kolejnym przeciwnikiem politycznym byli Krzyżacy. Rozpoczął się kolejny sąd papieski, który ponownie przyznał rację Polsce. Jednak Krzyżacy ponownie nie wypełnili wyroku papieskiego. Dlatego też Kazimierz postanowił zawrzeć z nimi pokój. W 1343 roku w Kaliszu został podpisany pokój wieczysty z państwem krzyżackim. Ziemia chełmińska, Pomorze Gdańskie zostały im przekazane w zamian za pokój jako wieczysta jałmużna. Jednak panowanie Kazimierza Wielkiego to przede wszystkim reformy wewnętrzne. Bo mówi się często, że okres jego panowania to okres, w którym przede wszystkim budowano. I faktycznie, za czasów jego panowania powstało ponad 100 miast. Te, które już istniały, otaczane były murami obronnymi. Powstał pas umocnień na granicy południowo-zachodniej, nazywany dzisiaj Szlakiem Orlich Gniazd. Lokowano kolejne miasta, kolejne wsie. Ustanowiono kolejne prawa, które sprzyjały rozwojowi miast, sprzyjały urbanizacji, ale popierały również handel. Mam na myśli prawo składu i przymus drogowy. Przymus drogowy nakładał na kupców obowiązek poruszania się określonymi miastami, tak aby nie mogli omijać miast. Prawo składu nakładało na nich obowiązek przebywania w tych miastach przez określony czas, na przykład przez tydzień, oraz wystawiania w tych miastach towarów na sprzedaż. Po tym okresie mogli kontynuować swoją podróż do miejsca docelowego.
Okres panowania Kazimierza Wielkiego to również ujednolicenie monety. Ujednolicono również podatek. Wprowadzono tzw. poradne w wysokości 12 groszy od tzw. łana kniecego. Zreformowano prawo. Po raz pierwszy prawo w państwie polskim zostało spisane. Powstały osobne statuty Wiślicki i Piotrkowski dla Wielkopolski i dla Małopolski. Nowoczesne państwo z nowoczesną administracją potrzebowało również wykształconych ludzi. Dlatego w Krakowie powstała Akademia, uniwersytet, druga po praskiej w tej części Europy. Wydarzenie to miało miejsce w roku 1364. Koniec XIV wieku to kolejno podejmowane próby zjednoczenia. Nieudane jak koronacja Leszka Czarnego czy Henryka Probusa oraz uwieńczone sukcesem jak panowanie Przemysła II czy Wacława II. Ostatecznie jednak kres rozbiciu dzielnicowemu położyła koronacja królewska Władysława Łokietka w 1320 roku. Jego syn odbudował potęgę militarną, ekonomiczną i polityczną Polski w Europie. Zapraszam do rozwiązania testów znajdujących się poniżej.